Iskra Team pokonała Drinkers A 5-1. BZB Brzeźnica uległo FC Porno 2-3. Inwood rozgromił Gaspol 6-0. BP Złota Grota nie dała rady sąsiadom, przegrywając 1-2. Profgips nie dał szans Mobil LBRT, wygrywając 9-1. Drink Team po bardzo wyrównanym pojedynku odniósł zwycięstwo nad Kopernikiem 4-3. KS Wiadukt uległ 0-3 drużynie Galaktywu. PGE przegrało 2-7 z Fearless, co jest sporą niespodzianką i oznacza dla nich grę w drugiej lidze. Homebroker przegrał 0-2 z LKS Skrobów. LZS Lisów zremisowała bramkowo 1-1 z FC Alwernia. Brzeźnica KS przegrała 1-4 z FC Jacek. KS Dario pokonał 2-1 GUKS Firlej.